Moi drodzy, pragnę bardzo, ale to bardzo e, jasno i klarownie zdementować pogłoski, jakieś kaczki dziennikarskie na temat tego, że M M A V I P próbuje zorganizować walkę Andrzeja Gołoty z Mike'em Tysonem w formule M M A. Dopóki ja jestem prezesem tej organizacji, nie tylko nic takiego się nie wydarzy, ale nigdy nawet nie były takie opcje brane pod uwagę. Jestem człowiekiem, który zorganizował ostatnią pożegnalną walkę Andrzejowi Gołocie. Jestem człowiekiem, który w prywatnych rozmowach już po tej walce zawsze powtarzał i zawsze mówił Andrzejowi wprost, że on już swoje na ringu zrobił i nie powinien wracać, bo, bo jest mu to do niczego, ale to do niczego niepotrzebne. Miał piękne pożegnanie w Częstochowie z Danielem Nicholsonem, z tortem, z pełną halą kibiców, z owacjami na stojąco. Transmitowana gala była w, w pierwszym programie Telewizji Polskiej. Przy współpracy z Włodzimierzem Szaranowiczem zorganizowaliśmy to, myślę, <clears throat> na najwyższym poziomie. I tego typu y, historie no, powodują, że mm, byłem, e, byłbym zniesmaczony, czytając tego typu historie, a jestem jeszcze bardziej zniesmaczony, że czytam, że to niby M M A V I P miałoby coś takiego zrobić. Powtarzam jeszcze raz, to jest nieprawda, dementuję to całkowicie, nigdy nawet nie było takiego pomysłu.